To truskawki! Wspaniale! Pachną jak lato. Zgadzam się, wyglądają pysznie i nietypowo. Spójrz, jest też Nutella. Super! Puść ten słoik. Nie mam mowy, nie puszczę. Wow, zrobiły się dwie. Szczęście dziś nam dopisuje. Dokładnie. Spróbujmy kremu razem z owocami. Wyglądają niesamowicie. I ciekawe, jak smakują. To po prostu idealne połączenie. Bingo, dziesięć na dziesięć. Uwielbiam truskawki. Dlatego nie mogę przestać. Palce lizać. I po wszystkim. No to teraz moja kolej. Mam nadzieję, że ten krem zgra się z owocami.
Okay, here we go!
Ojej, jakie soczyste! To jakiś kosmos. Jakbym się teleportowała z powrotem do lata. Z chęcią bym spróbowała, ale wątpię, że się podzielisz. Będę musiała wprowadzić w życie mój tajny plan. Podrzucę jej papryczkę do słoiczka. Kate, to jest najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłam. Chcę więcej i więcej. Dlaczego to jest takie ostre? Ale pali! Potrzebuję wody. Zaraz wracam. Biegnij, biegnij, a ja zjem twoje truskawki. Są naprawdę dobre. O, to pianki marshmallows. Wyglądają po prostu magicznie.
Yeah.
Uwielbiam te zwiewne marshmallows. Emma, mamy takie szczęście. Może zjemy je na czas. Świetny pomysł. Pałeczki już są w pogotowiu. No to zaczynajmy. Z łatwością sobie z nimi poradzę. Niezły początek. Czas zwiększyć tempo. Ja nie będę się spieszyć. Powoli i do przodu. O nie, pianka mi spadła. No w ten sposób daleko nie zajedziesz. Ja już prawie skończyłam. Nie szkodzi, nadrobię zaległości. Znowu spadła, kurczę. Nie szkodzi, mam pomysł. Tak lepiej, zjem wszystkie naraz. O nie, Suzy depcze mi po piętach. No trzymaj się, Emma. Wygląda na to, że ktoś zboczył z kursu. A mi została tylko jedna pianka. Gotowe, wygrałam. Mam po prostu pecha. Dziś nie jest mój dzień. Spójrz, co to jest? Fontanna z Fanty. Wygląda niesamowicie. Mam nadzieję, że tak też smakuje. Nigdy nie widziałam czegoś takiego. Przydałaby się słomka. Wspaniale, jak dużo bąbelków. Też chcę tego spróbować. Sorry, ale to nagroda dla zwycięzcy. Po prostu nie ma odpowiedniego koloru, ale zaraz to naprawię.
Co ty robisz, Suzy? Zabieram sobie fontannę. Niestety niebieski nie pasuje do ciebie. Jest taka ładna. Jestem pewna, że smakuje jeszcze lepiej. Możesz zazdrościć, Emma. Czas na degustację. Wezmę dużą szklankę. Wspaniale, wygląda niesamowicie. Ale orzeźwiająca. To niesprawiedliwe, fontanna jest moja. No trzymaj się, Suzy, sama się o to prosiłaś. Co się dzieje? O nie, moja twarz zrobiła się różowa. Jak dla mnie wyglądasz całkiem nieźle. To oburzające. A masz! Jestem cała mokra, nic nie widzę. O nie, zmieniłaś moją skórę na niebieską. Jeden do jednego, Emma. A przy okazji fontanna jest nadal moja. To guma do żucia, super! Tak, znowu mamy farta. Jestem gotowa, żeby zacząć. Jest taka ładna i pachnie tak pysznie. Zaczynam. O, jest też naprawdę długa. Rzeczywiście, ekstra. Może nadmuchasz balona? Pokażę ci, co potrafię, spójrz. Nieźle wyszedł prawdziwy balon. Muszę go tylko zawiązać. Nie spodziewałam się tego. Puszczę go. O, zobacz! Odleciał. Niewiarygodne. Ciekawe, czy mnie też się uda. Muszę to sprawdzić. To dziwne, tu nie ma gumy. Chyba wiem, kto ją zabrał. Ja nic nie wiem. Kate, a możesz nadmuchać kolejny balon? Z łatwością, patrz. Tak ja myślałam. Tu jest moja guma. Cóż, będę musiała dać ci nauczkę. Przykro mi, Kate, sama jesteś sobie winna. Co ty zrobiłaś? Teraz cała się lepię. A to jest teraz moje. Sprawiedliwość została wymierzona. Swoją drogą, uwielbiam ten smak. I jak niby ja mam się tego pozbyć? Hmm, Czujesz to, Emma? Nie wydaje mi się, żeby to pochodziło ode mnie. Ode mnie też nie. Wiem, to spod kloszy. Fu, to śmierdzący ser. To straszne. Tak, wcale nie mam ochoty go jeść. No dalej, zaczynaj. Mogłam się nie zgadzać, opóźniłabym ten radosny moment. A co gdyby tak zamaskować smak sera słodkim kremem? Spróbuję. Pachnie o wiele mniej intensywnie. Świetnie, teraz wygląda jak prawdziwy tort. A jak smakuje? Boję się tego próbować. Postaram się wyobrazić sobie, że jestem w pięknej, słodkiej krainie, a to najsmaczniejsze ciasto w historii. Jak dużo kremu, super! Fuj, ale dlaczego to jest takie obrzydliwe? I tu jest jeszcze jakaś skarpeta, to ohydne. Teraz już wiem, co przypomina mi ten ser.
To wszystko, co chciałaś powiedzieć. Po prostu spróbuj. Wygląda na to, że będę musiała. Nie odpuścisz.
Oh my God!
Jest jeszcze gorszy niż myślałam. Muszę natychmiast przepłukać usta. Tak, to nie wygląda zbyt apetycznie. Skończyłam, twoja kolej. Dzięki za przypomnienie. Mam pomysł. Myślę, że jeśli zatkam sobie nos, to nie będzie to takie obrzydliwe. Zaraz sprawdzimy. Miałam rację, nie jest tak źle, jak mogłoby być. Zjem jeszcze kawałek, nawet mi smakuje. To obrzydliwe, nie mogę na to patrzeć. Jestem najlepsza, udało mi się. Nie mogę tego dłużej wdychać. Potrzebuję jakichś perfum. Zwalczę ten paskudny zapach. Co to jest? Nie pryskaj na mnie, Emma. Niedobrze mi się robi. Nie sądziłam, że moje perfumy są takie powalające. Ale za to zapach jest przyjemniejszy. Wow, jaki piękny but! Zawsze chciałam takie mieć. Są niczym z bajki. Moja torebka jest o wiele modniejsza i jest taka miniaturowa.
Yeah.
Emma, pozwól mi zacząć. Nie potrzebuję już starej torebki. Mogę ją wyrzucić. Ten maluszek będzie świetnym zastępstwem. Pasuje do mnie, prawda, Emma? Czas do niej wszystko włożyć. Ale dlaczego nie mogę jej otworzyć? No, otwórz się. Myślę, że jest pewien haczyk. Może gdzieś tam jest ukryty sekretny zamek. A jak ona pięknie pachnie. To czekolada! Tak jest, nie pomyliłam się, jest nawet lepsza niż prawdziwa torebka. Super, cieszę się razem z tobą. Ona chyba coś ma w środku. Muszę się bliżej przyjrzeć.
What's this?
Co tam jest? Zaraz się przekonamy.
Oh!
O nie, to papryczki chili. Przyznam, że spodziewałam się czegoś lepszego. Tak, nie jest to najprzyjemniejsza niespodzianka. Zjedz to. Mam nadzieję, że nie są zbyt ostre, sprawdzę. O nie, moje usta płoną. Pomocy! Coś wymyślę, trzymaj się, Suzy. Dobrze, że mam pod ręką twoją torebkę. Uff, jest już lepiej. Dlaczego ugasiłaś mnie moją torebką? Teraz jest zrujnowana. Będę musiała ją wyrzucić. Przepraszam, nie miałam innego wyboru. Czas spróbować mojego buta. Nie ma mowy, Emma, mam inne plany. Zobacz, co tam jest. A w międzyczasie podmienię pantofel. Suzy, ale tam nic nie ma. A, musiało mi się wydawać.
Here we go!
Już dłużej nie mam zamiaru czekać. Jestem pewna, że on też jest z czekolady. O nie, to prawdziwy but. Suzy, czy to twoja sprawka?
Ale wtopa, no tak, to mój but.
Mamma mia!
Fu, a ja go próbowałam ugryźć. Nie chcę go. Jak chcesz. Dobra, przestań się dąsać i weź swój but z powrotem. Hmm. Dziwię się, że tak łatwo go oddałaś. Chyba jest z czekolady. Spróbuję. Jest pyszny. To na pewno czekolada. Jak niewiele potrzeba jej do szczęścia. Czekolada to najlepsza rzecz na świecie. Ups, nie trafiłam. Znowu te klosze, podnieśmy je. To słodkie posypki. Zobacz, ile tego jest. Są takie piękne, jestem w niebo wzięta. Dobra, wystarczy już tych zachwytów. Co jeszcze tu mamy? Jakiś sztyft. To lizak. Wygląda apetycznie. Nadszedł czas, żeby spróbować. Jest pyszny. Nie mogę przestać go jeść.
Wow!
A może by tak zanurzyć go w posypce? Wygląda super. Ciekawe, jak smakuje. To po prostu idealne połączenie. Emma też powinnaś spróbować. Z chęcią. Posypka jest taka miła w dotyku. Spójrzmy na mojego lizaka. Ale fajnie się wysuwa. Ups, nakrętka spadła prosto na mnie. Przypomina mi szminkę. Jest bardzo słodki, dokładnie tak jak lubię. Mam pomysł, Suzy!
What?
Co? Zobacz, co wymyśliłam. Musisz posmarować lizakiem usta, a następnie zanurzyć je w posypce. Prawie gotowe. Sprawdźmy, jak to działa. Spójrz. I jak? Jak wyglądam? To niesamowite! Świetnie to wymyśliłaś. Zobaczmy, jak smakuje. Bardzo wygodnie się to je. Spróbuj.
What?
Tak, chwileczkę. Myślę, że uda mi się to powtórzyć. Użyję więcej lizaka. Pomogę ci. No i jak się czujesz, Suzy? Co jest nie tak z moją buzią? Chyba jest cała w posypce. Dlaczego to zrobiłaś, Emma? A masz. To był tylko żart. Masz rację, to świetna zabawa. Uwielbiam Skittles. Ja też chcę.
What?
Ale ta paczka jest za mała. Ta będzie w sam raz. Wow, to niesamowite. Czy jesteście gotowi do walki o tę nagrodę? Jak najbardziej. No to start. Ta paczka Skittlesów będzie moja. Użyję do malowania wszystkich moich pędzli i będę najszybsza. Ważne, żeby zrobić to porządnie, a nie szybko. Po co nam w ogóle pędzle, skoro mamy palce?
Super. Czas minął. Gotowe. U mnie również. Ja też już skończyłam. Dobra robota, świetne rysunki. Hurra! A oto wasza nagroda. Co? Wow, to dopiero eksplozja! Ojej, ile skittlesów! Pyszności. O, już jesteście gotowi? Tak. Więc poznajcie swoją nagrodę. Cała góra pysznych batonów. Wow! Gotowi? No to zaczynamy. W międzyczasie popilnuję tych smakołyków. Ej! To jest nasza nagroda. Najpierw trzeba ją wygrać. I właśnie wygram tę rundę. Rysujcie, rysujcie. Mam pomysł. Jeśli użyję palców, to rysunek wyjdzie o wiele lepiej. Można również mieszać farby i uzyskać nowe kolory. Właśnie tak. Zaraz narysuję takie arcydzieło.
Awesome! Cool!
Super. Czegoś mi tu brakuje.
No!
Wiem. Tusz do rzęs. Niezastąpiony pomocnik wszystkich dziewczyn. Idealny do malowania. Właśnie tak. Wow, super. Zakotczep się. A jak idzie Monice? Doskonale. Muszę jeszcze tylko narysować. Nie mogę się doczekać nagrody. I jeszcze tutaj. Co? Co to za plama? W ten sposób na pewno nie wygram.
Yummy.
Mam pomysł. To takie dobre. Opakowania, właśnie tego potrzebuję. O tak. Super. Za chwilę zobaczycie najlepszy rysunek w historii. Co? Dlaczego mi nie wychodzi? Nie poddam się. Muszę wygrać. Nie, no to kompletna porażka. Dlaczego muszę rysować czekoladę zamiast ją jeść? To jakieś niesprawiedliwe.
Mam tego dosyć.
What?
Co? Zak, dlaczego to zrobiłeś? Mój rysunek został zrujnowany. Czas się skończył. Pokażcie pracę.
Oh no!
Hurra! Jeszcze nie skończyłem. To co, wygrałam?
What?
Co to za okropieństwo? Nie. A ja? Zak, stać cię na więcej. Tu jest najlepsza praca. Wow, wow. Brawo. Nagroda jest twoja. Hurra, moje ulubione smakołyki. Monika, ostrożnie!
Oh my god!
Ja chyba śnię. Tak dużo moich ulubionych przysmaków. Uwielbiam to. Pyszności. Gotowi, żeby zobaczyć kolejną nagrodę? Co tam jest? Co to? Proponuję założyć okulary przeciwsłoneczne. Ojej, to coś oślepiającego. Ostrzegałam was. To opaska na oczy? Tak, z nią jest o wiele lepiej. Jakoś tak przyjemniej rysować zamkniętymi oczami. To wręcz prościzna. Wygram z zamkniętymi oczami. Hurra, to działa! Czuję, że to będzie arcydzieło.
Oh?
Podglądać nikt nie zabraniał. Wow, Emma bez urazy, ja po prostu chcę wygrać. Czas minął. Pokażcie swoje rysunki. Patrzcie, pierwsze miejsce. Co za bohomas, nie mogę uwierzyć, że to ja narysowałam. Ups, no tragedii nie ma. Kto wygrał? Zak, twoja praca jest najlepsza. Trzymaj. Po prostu miał szczęście. Wow. Jestem bogaty, hurra, w końcu jestem bogaty.
Okay.
Wasza nagroda. Banan? Oj, nie, tu jest wasza nagroda. Wow. To nowy zegarek. Można na nim słuchać muzyki. Słuchawki? O tak. Niezły kawałek. Zamurowało was. Czas start. A ja sobie coś przekąszę. Muszę wygrać. Austin, przykro mi, ale to ja wygram.
Dokładna kopia.
Okay.
Mam plan. Najlepszy rysunek.
Awesome!
Super. Monice tak świetnie idzie.
Bingo!
Mam pomysł. Pringles nie, piórnik też nie. Kola. Tego potrzebuję. Monika, y, chcesz się napić? Tak, chętnie. O nie! Tylko nie to! Dobrze ci tak.
Bingo!
Wiem. Austin, ja i tak wygram. Po co mam rysować zegarek na papierze, skoro mam rękę?
Wow.
Nie wychodzi mi. Ojej, Austin ma taki wspaniały rysunek. Mam pomysł.
Mmm, yummy.
Austin, częstuj się.
Oh.
Ojej, dzięki. To jest pyszne. Jedz sobie, a ja tymczasem trochę poprawię twój rysunek.
Thanks.
Naprawdę dzięki. Co? Co zrobiłaś z moim rysunkiem? Czas minął.
What?
Pokażcie swoje prace. Co sądzisz o moim rysunku?
Okay. What?
Nie. Stać cię na więcej.
Please.
Zasłużyłem na pierwsze miejsce. Nie, to też się nie nadaje. A co sądzisz o moim zegarku? Wow, jest super! Monika, świetnie sobie poradziłaś. Super, bardzo się starałam. To niesprawiedliwe. To ja powinienem wygrać. Hurra! Auć, to bardzo boli. O nie! Zegarek się rozbił.
Uh?
Co my tam mamy? Tadam! O nie! Co to za ohyda? Y, to są moje kredki. A te są moje.
Oh.
Została tylko jedna. Start! A ja wam nieco utrudnię. Co to za ostrzał? Muszę rysować bez względu na wszystko.
Oh, man!
Nie mogę się skupić.
Uh-uh.
Czas minął. Ups, narysowałam nie to, co trzeba. Ja też. Oj, jaka szkoda, że nie wygram. Dziewczyny znowu mnie wystawiły. Zak, wspaniały rysunek. Masz za swoje. Łap swoją nagrodę. Fuj, zdejmijcie ze mnie to obrzydlistwo. Nie, wygrałeś to uczciwie. To przecież nie jest prawdziwe. Lili, chcesz dotknąć? A może ty, Emma? Fu, zabierz to ode mnie.